Darek Kozelan i Maciej Kaniasty, witamy i zapraszam na podsumowanie tego, co dzieje się na bieżąco w rozgrywkach Red Boxu, bo chcielibyśmy oczywiście powiedzieć o rozgrywkach ligowych i tym, co w ligach, ale zacznę jednak od tego, co czeka nas, a jakby co dzieje się w tej chwili, czyli od zgłoszeń drużyn do turnieju. Ostatnio dziwiłem się, że takie fajne, nowe nazwy się pojawiają. Dodatkowo ktoś już dokonał zapisu takiego, możemy powiedzieć, że turniej jest, nie wiem, w połowie, czy są jeszcze sporo wolnych, jest sporo wolnych miejsc, czy wręcz przeciwnie, jesteśmy na finiszu.
To znaczy myślę, że na pewno turniej się odbędzie. Dzisiaj kolejne trzy ekipy doszły. Jest to Pomax Wózki Widłowe, Oborniki. Kolejnym zespołem jest PHPU Mirbud. Także też złożyli, drużyna LP zgłosiła akcję. Myślę, że auta terenowe, także na dzień dzisiejszy jest to 16 ekip i myślę, że wystarczy, żeby turniej był, aczkolwiek lista jeszcze nie jest zamknięta, jeszcze niektóre drużyny awizują, że też się zgłoszą, także czasu jeszcze też pozostało, także myślę, że ta liczba zespołów będzie wzrastała z dnia na dzień, także myślę, że będzie super zabawa tego 29 czerwca, właśnie w tym terminie gramy, także zapraszam jeszcze chętnych, zapraszam przede wszystkim bramkarzy do obrony i strzelców do rzutów karnych.
No to już wystarczy byłoby. No tak, bo to jakby o tym nie mówimy, ale to jest turniej, ale też ten słynny konkurs na króla rzutów karnych i najlepszego bramkarza. Czy w trakcie turnieju także ten konkurs się odbędzie, tak?
Dokładnie.
I wszyscy bramkarze mogą startować, jak to będzie?
Nie, nie. Akurat liczba bramkarzy jest ograniczona, będzie 6 bramkarzy. W tej chwili jest już 3 bramkarzy: Jarek Sałata, Wojciech Frąckowiak, o ile się nie mylę, pan Dzięciu, przepraszam, że tylko nazwisko podaję. Jeszcze jest trzy wolne miejsca, natomiast strzelców będzie bezograniczona liczba, czyli kto będzie miał ochotę, jeśli czuje się na siłach, to zapraszam. Lepiej to zgłoszenie zrobić wcześniej, ponieważ potem troszeczkę może być galimatiasu na turnieju, bo mówię, no potem będziemy dzielić to na grupy, każda grupa podejdzie do każdej. Dobra.
Najlepiej, gdyby było 6 bramkarzy wcześniej, no a zawodnicy to w zależności od ilości drużyn.
To już będziemy. Tak, dokładnie, dokładnie. Myślę, że ta liczba na turnieju wzrośnie, bo to jest właśnie, to decyduje o tym, że te drużyny, które grają, automatycznie w tym turnieju biorą udział.
No tak, to jest 29 czerwca, natomiast dzień wcześniej zakończenie, mówiliśmy o tym ostatnio, natomiast mamy dodatkową, nową informację, bo wiemy gdzie.
Tak, tak, zgadza się. Będzie to W klubie Crime Story. Niektórzy wiedzą, że to jest nazwa tutaj stara, aczkolwiek to będzie zupełnie nowy klub oddany tutaj po remoncie, oficjalne.
<laughs> To będzie otwarcie, czy on będzie trochę wcześniej funkcjonował?
No znaczy, <laughs> oficjalne otwarcie jest docelowe 22 czerwca.
Po terminie.
Akurat dzisiaj z właścicielem rozmawiałem i przynajmniej twierdził, że ten termin jest jak najbardziej
Zdążą, tak?
aktualny, aczkolwiek 28 czerwca na pewno będą na 100% przygotowani, także tu już mogę potwierdzić, Stary Rynek 67 to jest dokładnie adres Crime Story. Zupełnie nowy klub, super, super będzie wyglądało, na pewno dużo, dużo chłopaków czy tam uczestników lig się zgłosi, nie tylko tych, co będą nagrodzeni.
No i możecie zabrać osoby towarzyszące, rzecz jasna, bo po tym przewidziana jest pewnie zabawa dla chętnych, ci, którzy chcą zostać, zwiedzić klub dokładniej. Jak myślisz, kto pojawi się w aureoli zwycięzców w Crime Story, kto zagra tam główną rolę? Czy możemy już podać jakieś, no nie nazwisko, może króla strzelców, ale drużynę, która zdominowała i już może spokojnie patrzeć na końcówkę rozgrywek?
Znaczy na pewno się pojawią drużyny zwycięzcy z Ligi Halowej, nie? Bo
No tak, to zrozumiałe.
akurat zrobiłem w tym roku tak, że połączyłem Ligę Halową z Ligą Wiosenną zakończenie, także na pewno tych 9 laureatów już znamy, bo
To zapytam inaczej, czy jest szansa taka, że ktoś wygra i halową ligę, i ligę na otwartym boisku?
jest taka możliwość, jest to drużyna aut terenowych. W tej chwili liderują w Ekstralidze. Wczoraj dwa najgroźniejsi przeciwnicy między sobą grali, Nissan z Elpiecem grał, Nissan wygrał 5-2 i tym samym przy dzisiejszym zwycięstwie aut terenowych nad Rebisem Dom Wydawniczym praktycznie terenowe są jeden krok od mistrzostwa.
No właśnie, raz już dublet ustrzelili chyba, tak? Myślę o autach, halową ligę i na otwartym boisku, ale to jakby już faza taka końcowa play-offów, tak? Rozumiem, w Ekstralidze?
Tak, to znaczy w tym tygodniu praktycznie zaczęły się play-off. W zeszłym tygodniu zakończyliśmy praktycznie rundę zasadniczą we wszystkich ligach. W tym tygodniu ruszyło play-off. Pierwsze mecze grały drużyny z trzeciej A. Tam parę wyników ciekawych było. Biesiadna przegrała ze Słowikowym Osiedlem, ale znowu w następnym potyczce wygrała z Brico, także tu jest ciekawie, tutaj będziemy czekać do końca, ponieważ jeszcze Unilever, który gra praktycznie co 2 tygodnie, ma 3 mecze mniej i praktycznie, jakby tu patrzeć, będzie rozdzielał karty.
No, ma 3 mecze mniej chyba, czy dwa. No właśnie, czyli jakby Trochę poskakaliśmy po ligach, w Ekstralidze wiadomo, auta zbliżają się do tytułu, aczkolwiek grają trudne mecze chociażby z Rebisem. W pierwszej lidze no Ecovital to jest jakby taka drużyna, o której też mówimy. Ja chciałbym też na drugie ligi zwrócić uwagę, bo tam są jakby dwie grupy, tak?
Tak.
Bar Metka grał z BHU, ciekawy mecz, tak? To jest pierwsza z drugą drużyną.
To nie, to jeszcze była w rundzie zasadniczej rozegrane ten spotkanie i BHU zagrało w drugiej połowie przynajmniej <laughs> na 100% swoich możliwości, bo do przerwy przegrywało, natomiast po przerwie jakby ktoś zakręcił kurek zespołowi Barmetka i wynik 8-4 dla BHU.
Aha, a mówiliśmy o tym meczu.
Tak.
Patrzę też na te czołowe miejsca właśnie i tam jest jakby grupa A i B, czy jakby wszystkie awansują do klasy wyżej, czy jak chcesz to podzielić później?
Nie.
Bo tak mi się wydawało, że 6 musi spaść w takim razie, to połowa ligi musiałaby spaść.
Nie. Awansują z drugiej ligi, awansują po dwa zespoły. Także tutaj jest o co walczyć. Natomiast z pierwszej ligi spadają dwa zespoły i to automatycznie mi stworzy grupę 15-zespołową w pierwszej lidze.
Mhm.
Także w drugiej lidze awans otrzymują tylko dwa zespoły, także jest jeszcze o co walczyć. Tutaj Metka, mimo że spotkanie przegrała z BHU, to nadal jest w komfortowej sytuacji, ponieważ wczoraj Red Box z BHU zremisował 3-3 i najgorszy dla tych zespołów, a z kolei dla Metki bardzo korzystny, także tutaj sprawa jest jeszcze otwarta, aczkolwiek Metka myślę, że jest na tyle doświadczonym zespołem, że wykorzysta tą szansę i na pewno awansuje i to z pierwszego miejsca.
Najgorszy wynik dla tych zespołów, najlepszy dla Metki. Czyli jakby przesądzają sprawę, nie możemy powiedzieć, że ktoś ma taką przewagę, że już może świętować. Nie ma takiej sytuacji.
Oczywiście, że nie. Nie ma takiej możliwości. Tak samo i w grupie B, gdzie Golton jest liderem w tej chwili, ale strata Pimru, o ile się mylę, to są 3 lub 2 punkty, także ta Czarna Brygada też jest blisko, też chyba 3 punkty, także tutaj myślę, że też ostatniego słowa nie powiedział PHP Mirbud, który właśnie w tym dniu dzisiejszym zgłosił akces do turnieju, także myślę, że ta druga liga też będzie ciekawa i do końca będą emocje nie lada.
Czarna Brygada też blisko? Jakby te czołowe miejsca zawsze omawiamy, natomiast popatrzmy też na te niższe, bo są zespoły, które nie mają, no spadkowe to też, ale nie mają, mają zerowo jeszcze swoje konto w Ekstralidze chociażby, a nawet jest jeden zespół, który ma -1 i czy już nie ma właśnie, musiałem o to zapytać, czy już nie ma, bo jeszcze niedawno miał i Inea wykaraskała się z tego w końcu, tak?
Spadkowo. No czy już nie ma? No to nie, przepraszam, Ina jeszcze niestety ma. Wykaraskał się z ujemnego dorobku, wykaraskał się FC Grunwald, który wczoraj odniósł pierwsze zwycięstwo nad Budhemę.
No to też bardzo ważne jest i dobre podkreślenia.
Także oczywiście bardzo fajne Ciekawe jest to, że wczoraj właśnie były takie dwa mecze, FC Grunwald z Budhemem oraz Porsche Interpolska grała z Troglodytami. I niby to są mecze praktycznie o pietruszkę, to znaczy te drużyny grają w grupach 9-12, gdzie powinno być zero emocji, takie rzeczy, a tutaj były naprawdę takie emocje. Porsche zremisowało 4-4, straciło bramkę na minutę przed końcem. FC Grunwald też walczył do końca, też w końcówce strzelił bramkę na 2-1, także nie tylko ta pierwsza grupa, gdzie tam grają o wyższe cele, ale myślę, że te dolne te rejony tabeli i środkowe będą też walczyły do końca i będą też pokazywały się z bardzo dobrej strony.
Te minusy to za, przypomnijmy za co w regulaminie, tak jest, że minusowe punkty się dostaje.
No jest, tak, zgadza się, za niestawienie się zupełnie drużyny na bez podania przyczyny drużyna jest karana minusowym punktem, także no jest to, musi być to jakaś kara, bo mówię, no druga drużyna potrafi przyjechać, jeżeli ktoś by zadzwonił wcześniej, kapitan po prostu nie zbierze.
Potrzebnie druga drużyna przyjechała po prostu, by nie miała z kim grać.
Oczywiście, można to jakoś troszeczkę inaczej rozwiązać, a tak to po prostu karana zespół, który nie przyjechał, jest karany minusowym punktem.
Ale jakoś przyjęły to drużyny na klatę, dzielnie walczą, może innej też się uda. Bo zespół także, który tamten sezon niezły, ten no taki, że mam -1, więc zobaczymy, jeszcze trochę czasu jest.
Nie jest
Do 29 czerwca macie, no to już 28 to będzie zakończenie, 29 będzie czas rewanżów, tak można powiedzieć, bo jest kilka zespołów, które będą chciały się zrewanżować.
Tak, zgadza się. No. Turniej zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, bo prócz czołówki naszej ekstraligowej grają drużyny z drugiej ligi, tak jak właśnie Piocha Minibud, LS Dębiec jeszcze prawdopodobnie zagra, także jest szereg zespołów, które na pewno chcą się sprawdzić z tymi najlepszymi ekipami. Tu już udało mi się właśnie Pomax Oborniki, który też, jak wiemy, na hali świetnie się prezentował.
A jeszcze ktoś spoza Poznania się wybiera? Czy czekamy?
No, <laughs> czekam na zespół Golton. Niestety tam troszeczkę są problemy kadrowe. Dwóch zawodników jest kontuzjowanych, dwóch kluczowych przede wszystkim zawodników. Zobaczymy tam
Trochę czasu jest jeszcze.
większość zespołu złożyła akces. Tutaj pan Grzegorz Andryszczak tam mówi, że musi czekać, bo mówi, musi też wiedzieć, jak ci podstawowi zawodnicy, bo mówi, widzi, że poziom jest wysoki, bo oglądali sobie mecz aut terenowych w poprzednim tygodniu i byli pod dużym wrażeniem, a chcą powalczyć, dlatego też chwała im za to, że nie chcą być na pożarcie, tylko chcą walczyć.
Pod wrażeniem. No i zapraszamy Golton, bo ma nie tylko fajną drużynę, ale też fajnych kibiców, którzy pewnie tutaj jakimś gronem by nas zaszczycili, przyjechali do Poznania. Także zapraszamy też innych kibiców. Co się będzie działo, jak ten turniej się będzie budował i jak ligi. O tym będziemy informować na bieżąco. Maciej Kaniasty, Darek Kozelan.
Maciej Kaniasty.
Do zobaczenia.